Jak chcesz iść szybko, to idź sam. Jak chcesz iść daleko, to idź z kimś. Bycie w relacji jest wpisane w nasze stworzenie. To jest źródłem szczęścia dla człowieka. Nie ma większego szczęścia niż być w relacji do kogoś. Nie da się być szczęśliwym, będąc samemu.
I pagórki się
Teraz masz zegarek, żebyś wiedział, kiedy wrócić do domu.
Myślałam, my się nie możemy złościć na siebie.
No kurde.
Klasa.
Szacun.
Stąpić i pagórki się zachwiać. I pagórki.
Cyk.
No.
Okej. No dobra, poprawimy oczywiście.
No to popraw.
Nie, udało się.
Co mi do ciebie mówi Pan, mówi.
No, widziałeś. Super. Ekstra.
Biblijna idea związku polega na tym, że trzeba niejako ciągle kontrolować, patrzeć na tą drugą osobę. Ciągle właśnie być z nią w relacji. Żeby ona nie była kimś obcym. Żeby było tak, że oni się ciągle znają, patrzą na siebie i idą w tym samym kierunku i w tym samym tempie.
Dzięki.
Ekstra.
Co Bóg wprzągnął razem do jednego wozu, niech człowiek nie wyprzęga. To jest genialna metafora. Biblia podpowiada, że żeby małżeństwo było udane, to trzeba iść razem, zgodnie, w jednym kierunku. Bo te zwierzęta właśnie wprzęgnięte razem w to samo jarzmo muszą iść w tym samym tempie, w tym samym kierunku. Jak jedno będzie chciało iść w prawo, drugie w lewo. Jak jedno pójdzie szybciej, drugie wolniej. Jak jedno pójdzie do przodu, drugie do tyłu. No to wszystko się rozjedzie.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.